Kuchnia orientalna, Asia, Tuan An. To jest chinol, w którym jest taka jedna pozycja, która się nazywa kurczak po malajsku, kosztuje 25 zł. To jest taki kurczak smażony w takim sosie a la curry, ale trochę innym. Naprawdę jest po prostu obłędny. Do tego jest jeszcze makaron smażony i surówka. 25 zł. Wygląd nie zachęca, ale naprawdę dla tej jednej pozycji warto tu przyjechać. Dlatego chodźcie ze mną, ja już wam pokazuję, co i jak. Zobaczcie, jak to wygląda, tak jak mówiłem, są kurczaczki na początku smażone, potem oblane sosem takim z taką cebulką, on jest po prostu kapitalny, ja go kocham, mógłbym się w nim kąpać. A teraz, proszę Państwa, no ja już wiem, jak to smakuje, tylko dla Państwa bym chciał to też przekazać już na wizji. Jak mi to ktoś teraz zabrał sprzed nosa, to bym go pobił. Doskonały, naprawdę znakomicie wyważony smak. I przepyszny kurczak, przepyszny sos. Makaron w chinolach, wiecie, jak smakuje, ale tutaj składniki są naprawdę świeże. Pan się stara, bo robi to sam i na tej kuchni ma naprawdę mega ukrop, ale muszę powiedzieć szczerze, że warto tu przyjechać.